A w naszym studiu kolejny gość, Mikołaj Teperek, autor podcastu Niepoprawny Dyplomata, specjalista od spraw amerykańskich. Witam serdecznie, dobry wieczór.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co można powiedzieć o wizycie Witkoffa i Kushnera w Moskwie? Pięć godzin tajnych rozmów i fiasko?
No niestety tak, z czego nie wiadomo, jak długi wykład historyczny Władimira Putina był we wstępie, co znaliśmy na przykład z wywiadu z amerykańskim um, dziennikarzem Tuckerem Carlsonem, do czego skłonności ma sam Władimir Putin. No ale cóż, nie wiadomo też do końca um, poza tym planem uzgodnionym z Europą, o czym dyskutowano. Posiłkujemy się tymi informacjami, które znamy dzisiaj i konkluzja jest taka, mało jest przecieków.
Mało jest przecieków. Dlaczego? Podobno Amerykanie dogadali się z Rosjanami.
Rosjanie też ich nie lubią.
Rosjanie nie lubią przecieków.
Nie lubią i Amerykanie nie będą ich robić celowo.
No dobrze, to skąd był ten ostatni przeciek dotyczący rozmów e, Witkoffa i Uszakowa?
Właśnie. To jest świetne pytanie. No, mi się wydaje, że ze słów Putina przed samym spotkaniem można było wyczuć albo tak zwaną fałszywą flagę i zrzucić winę na Europę, bo on pokazał palcem na Europę, że nawet jest gotowy pójść z Europą na wojnę. Sugerował też, tak mi się wydaje, że to mogła być Europa, któryś z wywiadów europejskich, czy brytyjski, czy jakiś inny, może ukraiński, który te plany, zaplecze negocjacji, jak one wyglądały, szczególnie z Witkoffem, czyli z przyjacielem Donalda Trumpa z czasów biznesowych, deweloperskich, który jest jego specjalnym wysłannikiem do właśnie negocjacji z Władimirem Putinem. Chociaż obok niego też był zięć Jared Kushner.
No właśnie, Wall Street Journal napisał, że nieprzypadkowo tam poleciał zięć, że tak naprawdę chodzi o wielki biznes. Czy rzeczywiście amerykańska administracja, obecna administracja amerykańska chce już robić biznes z Rosją i Ukraina nie ma tak wielkiego znaczenia?
Myślę, że Ukraina ma jakieś znaczenie z perspektywy amerykańskiej oczywiście i to nie jest tak, że ona będzie sprzedana Rosji na talerzu, ale rzeczywiście rozmowy trwają, jak będzie wyglądała gospodarka, przede wszystkim rosyjska, która w tej chwili jest skoncentrowana na, bycie, na byciu gospodarką wojenną, a jaka będzie powojenna. Wszyscy ci mężczyźni, którzy są na froncie, także rosyjskim, będą musieli wrócić do swoich domów i gdzieś pójść do pracy. W tej chwili ogromny eksport i cała gospodarka, poza tym, że wojenna, jest skupiona na eksporcie surowców do Chin. Nie, bez, nie przez przypadek przecież Wang Li był obecny tego samego dnia na rozmowach z Rosją. Spekuluję, że rozmowy także są z Chinami na zapleczu.
Czyli na razie ten odwrócony Kissinger nie wychodzi Amerykanom. Nie ma odciągnięcia Rosji od Chin.
No myślę, że Amerykanie będą musieli jakiś, no nie wiem, że podział Rosji zrobić, ale strefę wpływów swoich przede wszystkim gospodarczych zaznaczyć. I Jared Kushner, który wcześniej ma wielkie zaufanie prezydenta, przede wszystkim jest to jego ukochanej córki oczywiście mąż. On też spisał się na Bliskim Wschodzie, z Abrahamowymi ustaleniami w poprzedniej kadencji Trumpa, a, ale to Kushner, który mówił, że już nie wróci do tej polityki, on będzie się zajmował tylko biznesem, właśnie był po to, żeby rozmawiać między innymi o biznesie. A te biznesy, o których właśnie pan redaktor powiedział, Wall Street Journal, o który opublikował, to między innymi chociażby wykupienie Nord Stream jeden czy Nord Stream dwa. Możemy teraz powiedzieć, czy to nie jest hipokryzja ze strony Stanów Zjednoczonych, bo zachowują się jak Niemcy przed wojną.
No właśnie, to byłoby ciekawe, że byłby amerykański rurociąg, który pompowałby rosyjską ropę <laughs> i gaz.
Tak. Tak. Amerykańska firma, która rosyjską ropę pompowałaby do Europy.
Tak. A panowie Witkoff i Kushner mieli lądować w Brukseli, lecąc z Moskwy, jednak i tam mieli się spotkać z prezydentem Zełenskim. Do tego spotkania nie doszło. Czyżby nacisnęli Rosjanie? Kochani nasi przyjaciele z Ameryki, lepiej nie spotykajcie się z Zełenskim. Co się mogło stać?
Wydaje mi się, że po prostu nie doszło do żadnych kompromisów. Po prostu.
I nie mieli Amerykanie co przedstawić Zełenskiemu.
Nie było, nie było o czym rozmawiać.
Rozumiem. A proszę powiedzieć, jak wygląda tak naprawdę dzisiaj wsparcie tej polityki Donalda Trumpa przez jego wielki ruch MAGA, który jest bardzo podzielony przecież.
No tak, ostatnio jesteśmy świadkami wielkich podziałów w tym sektorze prawicowym prezydenta Trumpa. Przede wszystkim podejście samej administracji jest stricte biznesowe. Będziemy sprzedawać wam broń za sto procent, a nie rozdawać, to jest cytat dosłownie z wczorajszego spotkania gabinetu Trumpa, a nie rozdawać tak jak Biden cukierki, te wszystkie pieniądze i tak dalej. Szczególnie, że w tle mieliśmy dopiero co aferę korupcyjną na samym szczycie ukraińskiej władzy. Jeżeli chodzi oczywiście o MAGA, czyli o wszystkich, cały elektorat Donalda Trumpa, to widzimy pewnego rodzaju zgorszenie i niezadowolenie tym, że gdzie się podziało Ameryka First, Ameryka Pierwsza. Ponieważ Donald Trump skupia swoją uwagę bardzo na relacjach międzynarodowych, chwali się tym, że już osiem pokojów podpisał i ustalił, dziewiąty jest kolejny ukraińsko-rosyjski. A gdzie są na przykład tańsze domy, gdzie są tańsze zakupy, gdzie jest tańsza energia, benzyna i to wszystko. I o ile możemy to sobie interpretować, że są to jakieś geopolityczne szachy, szachy pięć D, gdzie jest Grenlandia, Wenezuela i tym sposobem ropa będzie tańsza dla Amerykanów, energetyka będzie tańsza, zakupy będą tańsze, a Rosja, rosyjska ropa będzie nieopłacalna do wydobycia, co może oczywiście być win-win situation w, z perspektywy Donalda Trumpa. To nie idzie to tak szybko, jak Donald Trump by oczywiście chciał. Dopiero co były wybory takie lokalne w Stanach Zjednoczonych w listopadzie i kolejne za rok i już się mówi o podziałach właśnie wśród nie tylko elektoratu, ale też już powoli polityków w Kongresie Amerykańskim.
Wielu liderów opinii o, o, odchodzi od Trumpa, go krytykuje.
Podcasterów też takich jak ja, komentujących życie polityczne i społeczne Stanów Zjednoczonych.
No właśnie.
Jest to rzeczywiście podział i te tematy są poza gospodarką, to są kwestie...
No właśnie, jeszcze jest jeden bardzo ważny temat.
Tak.
Myślę, że wielu Amerykanów czy podcasterów amerykańskich tym żyje. Akta Jeffrey'a Epsteina.
Mhm.
Jak to wygląda? Jak wygląda sytuacja Donalda Trumpa w świetle tego, że one powinny być ujawnione, bo zostały przegłosowane?
No, historia aktów Epsteina się jeszcze kręci od wielu kilkich lat, kilku lat oczywiście od Ghislaine Maxwell, która, która jest w Teksasie w więzieniu, to jest najbliższa współpracowniczka Epsteina, Epstein, który miał popełnić rzekomo samobójstwo. No i oczywiście te dokumenty, których nie odtajnili demokraci za Bidena, teraz mają być one odtajnione, bo Kongres to w końcu, Kongres to w końcu przegłosował, prezydent podpisał, więc Departament Sprawiedliwości ma miesiąc, żeby je ujawnić.
Kiedy? Kiedy to jest możliwe? Czy, czy może być jakaś blokada?
Były jakieś przecieki tego, co tam się działo, od memicznych e, sytuacji sugerujących e, miłosne relacje byłych prezy- byłego prezydenta Clintona z prezydentem Donaldem Trumpem, co oczywiście stało się e, swego rodzaju hitem w internecie. To Departament Sprawiedliwości ma miesiąc, czyli w grudniu powinno być odtajnione i opublikowane te wszystkie akta, które czekamy.
Czyli taki prezent na gwiazdkę.
No właśnie, dla, ale dla kogo? Nie?
Dla kogo?
To jeszcze jest dla kogo. Więc tak, pliki te Epsteina, no myślę, że będzie jeszcze okazja też o tym jeszcze przedyskutować, jak w końcu je wszyscy obejrzymy i dostaniemy. A poza tym kwestie imigracyjne, deportacyjne, kwestie wiz pracowniczych dla legalnych i nielegalnych imigrantów, cała, cała ta sytuacja i także stosunek amerykański do Izraela, gdzie niektórzy zamiast MAGA zaczęli mówić MIGA, jako Make Israel Great Again, co może, nie wiem, tak żebyśmy polskim widzom powiedzieli, taka braunizacja może, nawet polityki amerykańskiej, takiej skrajnej prawicowej, czyli na prawo od Trumpa.
Mhm. Ostatnie pytanie, czy może dojść do wybuchu kolejnej wojny? Czy Ameryka zaatakuje Wenezuelę?
No jest to na stole, z tego co rozumiem, u Donalda Trumpa. Wenezuela jest no, obecnie krajem pod władzą dyktatorską Maduro. Donald Trump na pewno by chciał panią Machado na, na, na wenezuelskiej prezydenturze już demokratycznej ją gdzieś tam ustawić, bo pewnie byłoby to też lukratywny biznes dla Stanów Zjednoczonych, bo są to ogromne złoża ropy. Jest to oczywiście dobry przyjaciel Iranu, Rosji, czyli krajów totalitarnych.
Czy jest możliwa taka inwazja jak dawniej na Granadę?
No nie będzie to na pewno drugi Wietnam, bo teraz raczej spodziewamy się artylerii.
Mhm.
Donald Trump lubi wymierzone, precyzyjne ataki i zresztą uważa to za samoobronę przed kartelami narkotykowymi, z którym władza Maduro ma współpracować.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mikołaj Teperek, autor podcastu Niepoprawny Dyplomata, specjalista spraw amerykańskich. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.